Siemaneczko, dzisiaj e, jest ze mną, jak już obiecywałem w poprzednim odcinku, piątym, jest ze mną mój kolega, który, podszy, e, który podszywał się pod tajemniczego kozaczka.
Y, cześć.
Kuba! E, Kuba, czy tam jak ty się nazywasz w Minecrafcie? Będzie ze mną grał na jednym świecie, jak się nazywasz?
Nie wiem. Stevie.
Na...
Kajotka.
<laughs> Stevie K J K. No i gramy znowu na naszym świecie. Tutaj ja już, ja już e, ten, nic nie wiem, jak to obiecywałem. A, e, poczekajcie, problemy techniczne, za chwilę muszę, za chwilę do was wrócę. Okej, już, już Kuba dołączył do gry. E, o, widzę nawet tam jego niczek nieszczęsny. No i ten. No i idę do niego mu pomóc, bo standardowo jak z poprzednim kolegą pewnie go zaczną bić te... A nie, tu jest. <laughs> Jezu, to twoja morda. Pokaż mordę do kamerki. Wszyscy dadzą więcej lajka. <laughs> Ja cię. Dobra. E, Kuba. Kuba. Chodź zagramy w Minecraft. Muszę kurde. Chodź do mojego domu. <laughs> Nie mogę wejść. Tak właśnie, graj. Co ty robisz? Co ja zrobiłem? Ej, co ja zrobiłem? Kuba, podstaw łóżko.
<laughs>
Kuba, ty też się odzywaj. Dobra, z rana to weźmiemy.
Po co?
Idę spać.
A ja usnę.
<laughs> No, idę spać, a ja usnę.
Patrz.
O Boziu.
<laughs> Jaki debil.
Jest z nami też, na, też kot mojego kolegi, pozdrawiam. <laughs>
Miałknij.
Miałk. <laughs> Miałknij. Czekaj, za chwilę nam zrobi nasz... Za chwilę nam zrobi...
Zaraz zamrauczy. Au!
Dobra, już nie maltretuj tego biednego kota. Okej, jedna ta, jedna biblioteczka, ty co robisz?
Ja chcę. Ja tu widziałem u ciebie, że masz deksa.
No, to idź do mojej cheatowanej kopalni, tam będzie. Kurde, cheater w Minecraft.
Przecież
Cheatowana kopalnia, cheater w Minecraft, ui. Kurde. Co ja za szybko muszę...
Zarum... Ej, tu nic nie ma.
Aj, dzisiejszy...
Amelka wykopała.
Jaka Amelka?
E, Natalka.
O, Kuba, stań ten! Stań, Kuba, Kuba, poczekaj, Kuba. Czekaj. Stań, o, czekaj. Stań o tu. No chodź tu do mnie. Do kopalni. Chodź do kopalni. Chodź do kopalni. Stań tu. Stań tu. Stań tutaj, gdzie ja stoję. Poczekaj, dopóki ci nie powiem. Czekaj. Poczek- Poczekaj. Owa... Kuba, spójrz się w górę. Kuba, spójrz się w górę. <laughs>
Jaki?
O Boże, co ten kot robi? Albo wejdź tam w okno, w to górne okno. Tu będziesz mieszkał. Rozumiem, tu będziesz mieszkał, tak? <laughs> Boże.
Jak to wygląda?
Yy, bardzo śmiesznie. A no to idę, idę cię odwiedzić. Idę odwiedzić mojego kolegę w domu. W domu. <laughs> Boże, jaki. Spokój się. <laughs> Chodź tu. Boję się go. Idę na górę. Patrz się. To to. O nie! <laughs> Co to jest? Co to ma być? Diament. A tam pająk za nim. Ja cię. Najlepszy odcinek ever. Jego buzia. Ja cię. Bo... Dobra, nie będę przynęcał ludzi. Ale to nie znaczy, że się ciebie nie boję. Gdzie on? Gdzie on? Co on robi? Nie, nie widzę. Co on robi? <laughs> Boże, tego, tego mina. Kuba chce być anonimowy i się nie odzywa.
Nie.
Ja gram w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.
Będę grał w grę.
A w jaką?
Grę.
Tomb Raider.
Będę grał w grę. Ja be, będę grał w grę. Chodź tu. Jezu, ten mi stoi przed ryjem. Idę do pokoju. Kuba, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, Kuba. Kuba. Tu. Tu jest twój pokój. Dobrze? Tutaj ty masz pokój. Tak, ty. Dobrze. <laughs> A ja mam tu pokój i cicho będę grał w Minecraft w pokoju, mimo że nie mam komputera.
Ale ciekawa pochodnia. Ktoś mnie podgląda. O Boże. Najlepsze. Jest pociąg. Pomocy. Za chwilę ja ci dam. Ja ci dam. Ja ci dam. Poczekaj tu. Poczekaj tu. Ja ci dam, będziesz patykiem. Oszust. Oszusta. Siema, nie. Dobra, myślę, że dostałeś już swoją karę. A teraz za karę musisz... Nie obrażaj się. Za karę musisz zrobić... Nie, nie skacz! Nie skacz! Nie skacz! Nie skacz! Nie! No i skoczył. Zaraz, za, za karę musisz zrobić plony.
Strony?
O, świnek. Mówię o tobie. Musisz zebrać plony. Musisz zebrać plony i mi przynieść. No i to by... To by było tyle w tym odcinku. Tak oto zakończymy nasz odcinek.
Osiema.
Lajkujcie, subskrybujcie i lubcie mój kanał. Cześć!